No.
Najpierw podnieść łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
No i widzicie, kochani, nawet w środku lasu mnie wypatrzą. Mówię, nie, nie chcę być sam, do dzikości. Nie, muszą przyjechać, proszę bardzo. Moi kochani subskrybenci przyjechali, cześć. Skąd jesteście, kochani?
Szamotuły.
Szamotuły, WLKP, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tylko Lech, kolejorz. A ty, koleżanko, jak masz na imię?
Mała Lenusia jestem, powiedz.
Lenusia, tak? No.
Zrób cześć.
Ajo, cześć, no słuchajcie, przyjechali do mnie tutaj w odwiedziny, bo byliście w Karpaczu, tak? W Karpaczu, no w Karpaczu byli na wakacjach, na krótkich wakacjach i mówię, no to słuchajcie, dzwonicie, no to przyjeżdżajcie od razu. Co mogłem, to poczęstowałem jakimś ciacho, jakiś ten, ale zobaczcie, co dostałem. Ja od razu się chwalę, tutaj z gołymi rękami się nie przyjeżdża, prosto z Karpacza, piwo z Karpacza i oczywiście łoscypek. Łoscypek, no serdecznie wam dziękuję, serdecznie wam dziękuję. To, a czym się zajmujecie? Czym się zajmujecie tam w Szamotułach? Generalnie macie w planach, inaczej, macie w planach pojechać może na Filipiny, odwiedzić Filipiny?
Bardzo chętnie.
To tak, no, jak najbardziej.
Tak, a to będziecie
Dlatego musimy wypytać,
Spakowani już jesteśmy.
A, którędy najlepiej.
którędy najlepiej się dostać.
No, sprawa jest prosta, od Poznania to najlepiej do Berlina, z Berlina już tam, wiesz, sobie leci tak jak ja lecę, albo tak jak ja teraz lecę z tego, lecę z, Boże, skąd ja lecę? Też z Berlina, ale przez Dubaj i Dubaj do Manili i z Manili. I tylko 19 godzin lotu, tak? Chyba byś wytrzymała, co? To jest żywe srebro, wszędzie jej pełno.
No, jakbym mogła pobiegać, to by wytrzymała.
No, a to wiesz, duży samolot, to tak wiesz, między rzędami będzie zasuwała. A teraz jak leciałem, to też była mała, mała, mała dziewczynka taka, cały czas zaczepiała stewardesy i cały czas ciastka dostawała. Cały czas ciastka wsuwała.
Widziałaś? Widziałaś? To byś miała atrakcję.
No, także słuchajcie, jak widzicie, tak samo i wy, jeśli macie ochotę odwiedzić mnie gdzieś tam, gdzie będę, czy wypić sobie piwko, czy na kawkę, serdecznie zapraszam. W takim miłym towarzystwie też miło posiedzieć, pogadać i tak dalej. Dobra, dzięki wielkie, trzymajcie się. Serdecznie dziękuję wam za odwiedziny.
Nie.
No i na pewno do następnego razu. Ja ze Swarzędza, wy z Szamotu, gdzieś się spotkamy w tym Poznaniu.
Gdzie się spotkamy w pół drogi.
Otóż to.
Pół drogi. No dobra, na razie, trzymajcie się, czuwaj, cześć. Pa, pa, powiedz pa, pa. Pa, pa.
Pomachaj ładnie.
Okej, dobra. <laughs> Mówię cicho, bo jest poranek. Czas operacyjny 6:44. Trochę mi się zaspało. Idziemy na spacer. Idziemy na spacer. No i już, jak co rano. Całe Niesulice śpią, a ja spróbuję dzisiaj dojść właśnie do tego obiecanego miejsca, do domu Marka Grechuty. Do daczy tak właściwie. Tutaj jest kawałek drogi, chyba z 6 km w jedną stronę. A to miód na moje serce, że tak powiem.
Miód na moje serce, więc może dzisiaj uda mi się kroczki zrobić. Słuchajcie, jak wam się podobał wczorajszy live? Wszyscy potem już pisali, że za krótko, za krótko. No ale ja myślę, że tak było akurat. Słuchajcie, dzisiaj już będzie ostatni live z naszej weekendowego wypadu, bo jutro być może jadę na łódkę. Na łódkę jadę na szkolenie do mojego kumpla tam w te Bory Tucholskie, w Dzydze, czy coś takiego. No, także może już jutro wyjadę, a jak nie, to może w poniedziałek wyjadę. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Jeżeli wyjadę w poniedziałek, to jutro jeszcze będzie live, a jak nie, to wiem, że namieszałem, ale wiecie, o co chodzi. Jeżeli jutro pojadę, to nie będzie live'a, a jak nie wyjadę, to będzie. No, właśnie o to mi chodziło. A, bo mi leci, ja słucham, co to do mnie gada cały czas. A to przecież ja książkę cały czas słucham. A właściwie to piąte nie zabijaj. Panią Justynę Mazur. Mazur. Potem ona była Justyna Mazur-Kudlewska. Tak się nazywa, ma wspaniały podcast Piąte nie zabijaj. No, świetny głos, świetne przygotowanie, naprawdę wspaniała, wspaniała kobieta, wspaniała dziewczyna. Ja ją znam właściwie bardzo długo z podcastów oczywiście. Jeszcze miała, porozmawiajmy o życiu, wcześniej podcast. No, bomba sprawa. Tak maszeruję i maszeruję. I tak co chwilę coś tak leci, leci, a to żołędzie tak rąbią na dół. Już dwa razy w łeb zaliczyłem. <laughs> Człowiek z żołędziem na głowie. A ja tak idę tutaj tą stroną. O, tutaj was obrócę. Tutaj. O, tutaj w tej stodole. Tu, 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 tu. To była kiedyś, tu gdzieś Lodziolandia. To była kiedyś dyskoteka, muszę wam powiedzieć. O, nawet jest ten. Jak się przyjrzycie, jest disco bar. Takie wydrapane w tym, no. To była dyskoteka, o matko boska. To tak można dostać w mordę było, że głowa boli. Sztachety latały. No ale wiecie, na wakacje, jak tu się cały kwiat piękności lubuskiej zjechał, no to konkurencja była mocna, mocna. Jak patrzę, muszę wam powiedzieć, jeszcze kiedyś, jeszcze tak niedawno, te wioski były takie, wiecie, niedawno, no z 20 lat temu, no 20, no w latach 90, no 30 lat temu. 30, no 30, 25 lat temu. Te wioski takie były, wiecie, średnie, takie zapyziałe, te, takie, wiecie, nieporządek, takie nie było takiego gospodarza, nie było widać tak wszystkiego, że jest, wiecie, że jest gospodarz, że jest tak czysto i tak dalej. O, ten fajny domek, on też od zawsze tutaj jest. Od zawsze, no chyba widać, że od zawsze. Jaki gont ma fajny zrobiony dach. Taki gont dębowy.
No. I co chciałem powiedzieć? A, i że te domy były takie zaniedbane, takie wiecie, niepomalowane, te kurniki, te krowy, wszystko takie jakieś zasrane, brzydkie i tak dalej. No to teraz muszę wam powiedzieć, że kurde, trzeba, posłuchajcie teraz te wioseczki, wioski, no to jest petarda, nie? Już to te płotki, nie płoty, to te domeczki, kwiateczki, tutaj przycięte, to już naprawdę, to już nie jest ta wioska co kiedyś. Bardzo mi się to podoba. Ja pamiętam, jak jeździłem właśnie tam po Niemczech i czy gdzieś tam, to też tak właśnie mówiłem, ale ty, takie wioski piękne, piękne, czyściutkie, przystrzyżone trawniczki, te żywe płociki i tak dalej, i tak dalej. No tak mi się to podobało, że szok, bardzo mi się to podobało. A teraz Niemcy przyjeżdżają często, gęsto, bo tutaj jest ten zamek Wiechlice. Zamek Wiechlice i tam jest spa jakieś takie, wiecie, takie, tych domków też nie było, tak patrzę. Tych, kurde, ale się to pozmieniało. Jest spa i dużo Niemców przyjeżdża i oni przecierają oczy, nie? To jest niemożliwe, oni nie mają tak w Niemczech, nie? Wszystko przycięte, no tak jak wam pokazywałem Szprotawa. No to bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy. Zawsze o krok lepiej od Niemca, moje serduszko się cieszy bardzo, bardzo. Dobra, słuchajcie, mi się tutaj chodnik kończy. Ja już będę tutaj musiał dymać ulicą. Na Kalinowo, 2 kilometry. I potem od Kalinowa też jeszcze 2 kilometry, ale co to dla nas, nie? Dobrze, słuchajcie, ja was już tutaj nie zanudzam. O, zobaczcie. To są nie Sulice, ośrodek Ada, tam gdzie my staliśmy, a tutaj są z takimi domkami, co tam było tak dalej widać, ośrodek Kormoran. Kormoran, no. Dzisiaj sobota, to na pewno dużo ludzi będzie na golfa przyjeżdżało, bo tam w Kalinowie na samym końcu golf, pole golfowe jest piękne, piękne pole. Postaram się włączyć. Dobra, to ja teraz już nie będę, wkładam tę książkę na uszy, że tak mówię, czytam uszami i cisnę, i cisnę zobaczyć. No tam te 2 kilometry. Cicho, nie przeszkadzać mi. No, dobra, lecę.
Zobaczcie, kochani, jakie fajne, magiczne miejsce. Wyszedłem z tej wioski Kalinowo. Tam ona się kończy. A tu po niemieckie kocie łby w takim dębowym lesie. Dębowym, no dęby. Dębowy las i bukowo-sosnowy mieszany. Och, jak ja lubię takie rzeczy. Dzicz, kurna, dzicz. Dzicz, no wiecie, o co chodzi. Czarny szlak tu prowadzi. Jak... O, tylko żołędzie spadają, słyszycie? Idziemy dalej. Nawet na fajne tempo mamy, muszę wam powiedzieć. 3235 kroków. No to jak wrócimy, to koło dychy już będę miał nazbierane. Kroczki zbiera. Głupek. Żeby to coś dało. No może coś da. Nie wiem, mam nadzieję, że to jest jakieś takie cardio. A wiecie, czemu ja robię te kroczki? Po tej operacji lekarz mi zakazał, żeby tutaj, jak mi wycięli te mięśnie, nie? Na udach, żeby odbudowały się te zaczepy mięśniowe czy coś takiego. Mówię, panie, a teraz pan zapierniczasz kilometry. I potem to się uzależnia człowiek od tego, bo już <laughs> pewnie już mi się dawno odbudowało, ale dobrą mam wymówkę, lekarz mi kazał, ja muszę chodzić. Tak samo, to wiecie, znajomi tam z pracy też do mnie mówią, ty to, Piotrek, durny jesteś z tym chodzeniem. Łazisz w kółko nie wiadomo gdzie, nie wiadomo po co, nie wiadomo jak. No, lekarz mi kazał. I to szachmat, <laughs> koniec, koniec dyskusji. To gdzieś było tutaj. To gdzieś było tutaj, ten domek. Będą jaja, jak ja zapomnę. Jak ja zapomnę. Nie, nie, na pewno to było gdzieś tutaj. I tutaj chyba w prawo, bo my musimy iść nad wodę, a tutaj woda, a tutaj jest ten, jezioro Zakręca, ma takie oczko. Nie oczko, tylko co?
Zatokę, o. Zatokę. No dobra, to zasuwam. Ależ fajny las, co? Jakbym miał lepszą kamerę, to pewnie by ten lepiej to oddało. Ale myślę, że wam wystarczy nawet taka. I tu w prawo? Piotrek, czy prosto? No i teraz mam zagwozdkę. Chyba prosto. Chyba jeszcze prosto. Dobra. PZW Złoty Potok, jezioro. No dobra. Dobra, idę dalej. Kochani, zmieniło się tutaj mocno. Bardzo mocno. Słuchajcie, leśniczówka Złoty Potok. Zmieniła się nie do... Zupełnie ktoś to kupił. W tym sezonie restauracja na środek tylko dla gości hotelowych. Ja tylko sobie wejdę tu przez bramę i wam pokażę. To jest ta leśniczówka. Tam, bo to już widzę, że jest kupione. To jest tamta leśniczówka. O, tak wygląda. Tak wygląda. I słuchajcie, ja wam przeczytam historię tego. No pięknie jest zrobione, ale szkoda, że to jest już w rękach prywatnych. Słuchajcie, Złoty Potok, tu jest historia napisana. Ja wam to szybko przeczytam, żebyście wiedzieli. Tam jakieś są domki do wynajęcia.
Fury jaki, porszaki, nie wiadomo co. No, noclegi, restauracja, plaża. Leśniczówka Złoty Potok. Witamy Państwa w Złotym Potoku. Nazwa Złoty Potok pochodzi od legendy o zatopionym w toniach jeziora skarbie, który się błyszczy podczas słonecznej pogody. W przedwojennej willi zbudowanej w 1936 roku. Po wojnie w budynku znajdowała się leśniczówka, w której wypoczywali m.in. premierzy Polski i Niemiec, ówcześni artyści i literaci. Częstym gościem Złotego Potoku był Marek Grechuta i zespół Anawa. Odbywał się tu wspaniałe łowy i spotkania. Od 2007 roku ma nowych właścicieli, którzy po remoncie zachowali ducha i wygląd budynku. Na stronie www.złotypotok.eu można poznać dokładną historię i legendę Złotego Potoku. Zapraszamy do środka. No świetnie, tylko że jest godzina 7:20, a tu są goście hotelowi. No także 2007 rok. To kiedy ja tu byłem ostatnio? Ja pierniczę, Piotrek, ogarnij się. No ale pięknie jest zrobione. Poczekajcie, może tam z drugiej strony. Piękne miejsce w ogóle. No, także coś o Marku Grechucie słyszałem, w którymś kościele dzwoniło, ale nie wiedziałem w którym. Bo ja pamiętam jeszcze, jak tam się normalnie, bo to było zaniedbane. To było takie, nie że opuszczone, ale zamknięte i było tylko i pamiętam tylko tą tabliczkę taką, że właśnie, że tutaj Marek Grechuta przebywał, a że premierzy, to nie wiedziałem. No miejsce jest przepiękne. Ciekawe, czy można tam wejść. No jest napisane, zapraszamy do środka. Tylko nie chciałbym, wiecie, no to jak prywatne, to prywatne. Niekoniecznie na 7 rano. A może byśmy śniadanie tam zjedli? No co, w końcu hotel, tak? Tylko że jak mi krzykną za śniadanie, to się zdziwię. Ja chciałem tylko zobaczyć, jak to jest. No co, nakrzyczą na mnie? Cichutko wejdziemy. Tam pięknie dymi jezioro i tam w ogóle są takie domki. Ale śliczne. Tam są takie domki. O, nie wiem, czy widać tam daleko. O, tam są takie domki do wynajęcia nad samym jeziorem. Tutaj też. Tylko żołędzie walą. Ale żołędzi spada, słyszycie to? Ależ fajne miejsce. Dobra, cicho teraz. Może mnie nikt nie wygoni. Pięknie to jest zrobione. I to jest ta leśniczówka. I tam takie pokoiki są ładne.
Nie ma nikogo. Tylko goście hotelowi. No, pięknie. Idę zobaczyć na ten. Wspaniale. Nie no idę, co ja się będę piernił. O, takie domki są eleganckie. Świetne miejsce w ogóle. Ale jakie ładne zrobione. Pomost. Ale fajnie zrobione. Widzicie te domki? Zobaczcie, jak ładnie. No, powiem wam. Podoba mi się. I tutaj z takim widokiem. Bombowo. Malutkie jeziorko. Wow. No. I tu na pomoście. I te domki tutaj tak wyglądają. Z takim widokiem. Bomba. To nie będę chciał nikomu przeszkadzać. Up! Dzień dobry. <laughs> No, ale ślisko. Bo mi się wypierniczy na tych deskach. No i tak wygląda to jezioro i cały ten ośrodek. Pięknie, co? Tam leżaczki, kąpielisko. No i ta woda, nie? Ta woda to jest... O, się walnąłem palucha, ja pierdziu. Ała, ała. Pięknie. Dobra. Dobra, obiecałem, to pokazałem. Jeszcze fajnie by było wejść do takiego domku i... Zasłonięte, zajęte są. Wejść do takiego domku i pokazać wam, ile to kosztuje, się zapytać, co? Ale zarąbiście, podoba mi się. Zarąbiście. Dobra, zaraz wejdę i się zapytam, ile kosztuje doba w takim domku. Już jest po sezonie, to powinno być fajnie, nie? Petarda. O, ktoś tu grubą mamonę włożył w to, samo to kupienie tego. No ale potem biznes na całe życie, na całe lata, na całe pokolenia. No. Ha. Ale odkryłem miejsce na nowo po latach. No i tutaj jest kuchnia na dole. I śniadanko ludzie jedzą. Ładnie jest w środku.
No, nie będę wchodził. No, śniadanie jedzą. Przepięknie. Widzicie, perełki są. Perełki są wszędzie. Można je odnaleźć. Odnaleźć właśnie w takich zakątkach. Ole, walą żołędzie w te samochody. <laughs> Można odnaleźć takie perełki. Właśnie w takich magicznych miejscach. A zobaczcie, a taką drogą się tu dojeżdża, nie? No bomba, powiem wam. Na jakiś taki romantyczny wyjazd z ukochaną albo z ukochanym. No to jak to woli, jak to lubi. No to powiem wam, bomba. Bomba, bardzo mi się podoba. Masa kasy włożona w to wszystko. Masa kasy, ale to dobrze. Jak to było? Jak Grechuta, jak to było? Nie umrzeć od zapomnienia? Nie uciec od zapomnienia? Była taka piosenka Marka Grechuty. Coś takiego. Kasia na pewno sprawdzi. Dobra. To ja już wracam, nie będę wam pokazywał z powrotnej drogi. Także słuchajcie, dla takich majętnych ludzi tutaj taki piękny, piękny dworek. Zaraz tam 2 kilometry dalej w Kalinowej. Tutaj Złoty Potok, tam w Kalinowa pole golfowe. Więc słuchajcie, dygnitarze, biznesmeni, ludzie kultury, ludzie z pieniędzmi, ludzie, no nie wiem, majętni tam tak naprawdę, mający stare pieniądze, po prostu mogą się tak bawić. Nie każdemu jest to dane, nie każdy to lubi. Ja lubię na dziko w kamperze, to i tak jest luksus, bo jeszcze wcześniej to tylko był motor i namiot. <laughs> Chociaż bardzo to lubię. Motor i namiot to jest petarda, nie? To jest wspaniały wypoczynek. Dobra, kochani, wracam z powrotem. Przeszedłem 5619, w drugą stronę podejrzewam, że tyle samo. I co? Bierzemy się za gotowanie. A dzisiaj ugotujemy secret. <laughs> Zobaczycie, zapraszam na gotowanie. Na razie, cześć, pa. I o 19 live'a. Krótki, bo krótki, ale o 19 zapraszam, przypominam jeszcze raz. A, i jednocześnie bardzo dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje, proszę o więcej. Powiedziałem, że dostałem -1, dostałem teraz plus 11. Bomba, tak, tak trzymać, kochani, tak trzymać. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Jeszcze raz zapraszam do subskrybowania, lajkowania i koniecznie piszcie mi komentarze, co myślicie o takim wspaniałym miejscu jak tutaj. Czy dobrze, że to poszło w prywatne ręce? Bo to było państwowa leśniczówka, było PZL, nie Polskie Lasy PLP, Polskie Lasy Państwowe? Coś takiego, no nie pamiętam. I to było tak stało, bo stało. Nie było to zaniedbane, ale było zamknięte, niedostępne. Czy to dobrze, że właśnie poszło to w prywatne ręce i powstał właśnie z historią piękny, piękny dworek z pięknymi domkami i z takim ośrodkiem wypoczynkowym. Moim zdaniem Jeżeli to miałoby jakoś nie być rentowne i upadać, no to lepiej to było sprzedać, a jeżeli z drugiej strony, jeżeli tak wszystko będziemy oddawać w prywatne ręce, takie skarby, wiecie, skarby jakby no narodowe, jakby nie było, no przepiękne miejsce, no petarda jest przecież, nie? No to też tak nie do końca jest okej. Nie wiem, napiszcie, co o tym myślicie. Na razie zapraszam do gotowania.